Syn Nawrockiego się wygadał. Tak potraktowali jego brata w TVN ie. Karol Nawrocki ma dwóch synów i córkę. Niewiele osób wie, ale jego syn, Antoni, jakiś czas temu próbował dostać się do telewizji TVN. Dziś ma 21 lat i jego rozpoznawalność jest przede wszystkim zasługą znanego ojca. Niestety, Antoni nie został gwiazdą telewizji. Okazuje się, że przed laty nie potraktowano go dobrze. Synowie Nawrockiego. Daniel jest znaną twarzą w Polsce 24. Na kanale w Polsce 24 możemy oglądać jednego z synów Karola Nawrockiego, Daniela. Prowadzi on program Nawrocki w Polsce, emitowany w prawicowej stacji. W programie przemierza Polskę, odwiedzając różne miejsca i rozmawiając z interesującymi ludźmi. Jego zaangażowanie było szeroko komentowane, m.in. jako naturalne przejście z aktywności społecznej do medialnej przestrzeni. To właśnie w swoim autorskim programie wygadał się w temacie medialnej przeszłości swojego brata. Syn Nawrockiego się wygadał. Antoni chciał dostać się do stacji TVN. Okazuje się, że przed laty młodszy syn Nawrockiego, Antoni, chciał wziąć udział w popularnym show dla dzieci pod tytułem Mali Giganci. Co ciekawe, mój brat był w Małych Gigantach na castingu i na okładce jednej z gazet, powiedział. Niestety, chłopiec nie przeszedł castingu i nie dostał się do programu. Antoni Nawrocki, co wiadomo o młodszym synu prezydenta? Przed Antonim Nawrockim jeszcze wiele wyzwań i szans na spełnienie marzenia o medialnej karierze. Warto wspomnieć, że chłopiec właśnie ukończył szkołę podstawową i za moment zacznie naukę w liceum. Z czym będzie wiązał swoją przyszłość? Możliwa jest m.in. kariera sportowa, bowiem jest wielkim miłośnikiem piłki nożnej.